Na uroczystym podsumowaniu współzawodnictwa sportowego szkół podstawowych oraz ponadpodstawowych z terenu powiatu wieluńskiego stawiło się liczne grono dyrektorów szkół, nauczycieli wychowania fizycznego, ale też młodzieży osiągającej w roku szkolnym 2024-2025 liczne sukcesy w wielu sportowych dyscyplinach. Organizatorzy owo podsumowanie podzielili na trzy kategorie.
Mamy Igrzyska Dzieci, mamy Igrzyska Młodzieży Szkolnej i Licealiadę. W tych wszystkich grupach bierze udział około 5 tysięcy, no ponad 5 tysięcy młodzieży, no bo to nie są tylko zawody stricte u nas w Wieluniu, tylko w całym powiecie, tak? I dzisiaj będziemy nagradzać za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ale aż do szóstego miejsca. No i tutaj będą właśnie nagradzani, mówię, nauczyciele plus dyrektorzy, a wszystko dzięki naszej młodzieży, tak?
W ubiegłym roku liderem współzawodnictwa sportowego była szkoła z Osjakowa. W tym roku są zmiany i bardzo dobrze. Świadczy to o tym, że inne placówki bardziej aktywnie pracowały na sportowe sukcesy. Na podium znalazły się szkoły z Wielunia, ale też małych wiosek, co bardzo cieszy organizatorów tej sportowej imprezy.
Fajnie, przynajmniej inne szkoły widać, że w tym momencie też no, czynniej, bardziej aktywnie, no i zmieniły się po prostu te pozycje. No są szkoły z Wielunia, są szkoły z miejscowości, z malutkich wiosek tak samo. No i to cieszy mnie przede wszystkim to, że szkoły wiejskie przede wszystkim mają bazę, tak? Dzięki tej bazy no, nie ustępują Wieluniowi, no wygląda to super.
No właśnie, bo szkoły wiejskie coraz częściej inwestują w infrastrukturę sportową, są nowoczesne boiska, bieżnie, także jest gdzie udzielać się sportowo.
Tak, myślę, że specjaliści są i w jednych, i w drugich szkołach, to znaczy mówimy o szkołach podstawowych i szkołach ponadpodstawowych, ale ta baza sportowa ma bardzo duże znaczenie i wydaje mi się, że im więcej będzie takich ośrodków powstawało, ta młodzież będzie bardziej aktywniejsza, tym bardziej po tym koronawirusie, tak, który był, no to wiadomo, ta młodzież nasza tak zdrowotnie troszeczkę i kondycyjnie, no podupadliśmy jako społeczeństwo, tak? Ale to idzie, mówię, w dobrym kierunku, dobry trend.
Poznajmy zatem statystyki ilości imprez sportowych, jakie miały miejsce w roku szkolnym 2024-2025 jest naprawdę imponująca.
W tym roku szkolnym zorganizowaliśmy 15 imprez sportowych na szczeblu powiatu, zarówno dla dziewcząt, jak i dla chłopców. Jest to olbrzymia ilość wyjazdów, ilość wręczania nagród, pucharów, dyplomów, to już mówię, znowu są finanse. Zorganizowaliśmy jeden półfinał wojewódzki, szachy drużynowe. Także to też, mówię, jest duże wydarzenie. Średnio startuje w naszych zawodach około 800 uczniów.
Także jest około, w tym roku jest 719 dziewczynek i 862 chłopców. To też w zależności od roku, w zależności od możliwości i od kalendarza związanego z finałami wojewódzkimi, bo po części jesteśmy uzależnieni od organizacji finałów wojewódzkich. Mamy sukcesy zarówno na szczeblu półfinału wojewódzkiego, jak i na szczeblu wojewódzkim. Są to miejsca i pierwsze, i pozostałe również. Cieszę się, że dyrektorzy potrafią znaleźć środki finansowe i wysyłać swoich uczniów na te zawody, bo wiemy, że wszystko opiera się znowu o finanse.
I na razie to wszystko. Po więcej zapraszamy już do magazynu sportowego. Tam poznamy laureatów współzawodnictwa sportowego w roku szkolnym 2024/2025.